Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi Jacuś i senny smok nocnicki. Jacuś był chłopcem z wyobraźnią tak bujną, że gdyby jego myśli zamienić w latawce, to cały świat byłby kolorowym niebem. Codziennie wymyślał coś nowego. Raz był kapitanem żelkowego statku płynącego po Mlecznym Morzu, innym razem księciem Królestwa Śmietanowych Gór. Ale wieczorem, oj, wieczorem był jeden wielki problem. Jacuś nie potrafił zasnąć. Przewracał się z boku na bok jak naleśnik na patelni i wzdychał jak stary kot, który zapomniał, po co wlazł na szafę. Mama podawała mu mleczko z miodem, tata czytał bajki, nawet piesek Łatek próbował go utulić, układając się na jego nogach. Nic nie działało. Gdy zegar w salonie mówił bim bam o północy, Jacuś nadal leżał z oczami jak dwa talerzyki deserowe. No nie da się, jęknął któregoś razu. Przecież ja mam w głowie za dużo rzeczy. I miał rację. W głowie Jacusia pływały pomysły, wspomnienia, pytania, marzenia i zdania, które nie wiedziały, czy są śmieszne, czy mądre. Wszystko to kręciło się jak karuzela i nie chciało się zatrzymać. Aż pewnego wieczoru wydarzyło się coś zupełnie niespodziewanego. Z sufitu zsunęła się mała, puszysta chmurka. Tak po prostu. Miała kolor malinowego jogurtu i pachniała watą cukrową. Jacusiu, powiedziała cichutko, wzywa cię kraina śnienia. Senny smok nocnicki czeka. Kto? Jacuś aż usiadł na łóżku. Smok nocnicki. On dba o to, by sny dzieci były spokojne i miękkie, jak poduszka po praniu. Ale dziś coś mu się poplątało. Chmurka zaprosiła Jacusia na swój grzbiet, który był mięciutki jak kocyk babci, i pofrunęli przez okno. Noc była ciepła, a księżyc wisiał na niebie jak naleśnik przyklejony do sufitu. Lecieli wysoko nad domami, aż dotarli do miejsca, gdzie sen stykał się z wyobraźnią, do krainy śnienia. Była to kraina dziwów i dziwolągów. Po niebie płynęły łóżka na balonach, a drzewa szeptały kołysanki. Po łąkach hasały baranki z zegarami na plecach, które liczyły, ile razy ktoś ziewnął. Na szczycie sennych wydm siedział on, smok nocnicki. Był wielki, ale nie straszny. Miał łuski jak ciepłe koce, oczy jak dwa księżycowe biszkopty i nosek, który parskał bąbelkami snu. Jacuś, westchnął smok. Mamy kłopot. Dzieci nie mogą zasnąć, bo twoja wyobraźnia hula po krainie śnienia jak wiatr z brokatem. Sny są przez nią zbyt dzikie.
Ale ja nie chcę robić kłopotu. Jacuś aż się zarumienił. Wiem, chłopcze, tylko twoje myśli biegają i biegają, nie mają hamulców. Musisz je oswoić. A jak? Zapytał Jacuś, unosząc brwi jak dwa wąsiki od mleka. Smok uśmiechnął się łagodnie i zaprowadził chłopca do jaskini myśli nocnych. W środku było ciemno i cicho, ale nie strasznie. Na ścianach migotały myśli w postaci kolorowych świetlików. Niektóre były radosne jak skakanie po kałużach, inne nieco niespokojne, jak dźwięk skrzypiącej podłogi. To twoje myśli przed snem, powiedział smok. Każda z nich potrzebuje czułości. I tak zaczęła się podróż Jacusia po własnej wyobraźni. Pierwszą myślą była, co się stanie, jeśli jutro nie zdążę do szkoły. Jacuś wziął ją na ręce. Była jak mały, drżący kociak. Nic się nie stanie, powiedział. Po prostu szybciej się zbiorę. Kociak pomruczał i zasnął. Kolejną była, a co, jeśli jutro będzie padać i nie będzie przerwy na dworze? Ta myśl wyglądała jak rozczochrana chmurka z noskiem. To wtedy pobawimy się w klasie, odpowiedział Jacuś i dmuchnął w chmurkę jak w dmuchawiec. Rozpłynęła się ze śmiechem. W ten sposób oswajał każdą z myśli. Nawet tę jedną nieprzyjemną. Czy mama może zachorować? To była myśl trudna, ciężka jak kamień z kolcami. Smok położył mu łapę na ramieniu. Takie myśli też są potrzebne, Jacusiu. Trzeba je przytulić i powiedzieć im: dziękuję, że mnie ostrzegasz, ale teraz czas spać. I Jacuś tak zrobił. A kamień zamienił się w ciepły bursztyn. Kiedy wszystkie myśli spały, smok nocnicki położył Jacusia na chmurze. Teraz możesz śnić spokojnie, powiedział, bo już wiesz, że noc nie jest od myślenia, tylko od odpoczywania. Jacuś uśmiechnął się i ziewnął tak szeroko, że aż gwiazdy zatańczyły. Zasnęło mu się wtedy jak nigdy dotąd, ciepło, miękko i kolorowo. Śnił o tym, że jest pilotem samolotu zrobionego z naleśników, a pasażerami są śpiące misie grające na ukulele. A rano obudził się wypoczęty z błyskiem w oku. Mamusiu! Zawołał. Wiem już, jak zasypiać. O kochanie, to cudownie, uśmiechnęła się mama. A jak? Trzeba przytulić swoje myśli i powiedzieć im: teraz nie pora na was. Teraz jest czas na sen.
Mama spojrzała na niego z czułością i powiedziała: Mój mądry chłopczyku. Od tego czasu Jacuś zasypiał bez problemu, a smok nocnicki, zadowolony, znów mógł zajmować się snami innych dzieci, wiedząc, że ten jeden chłopiec już nie błądzi po nocach. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki, jeśli nie możesz zasnąć, to zamiast walczyć ze swoimi myślami, przytul je w wyobraźni, pogłaszcz i pozwól im zasnąć razem z tobą. Wtedy sen sam przyjdzie jak kotek, który lubi ciepłe łóżka. Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę serdecznie o polubienie filmu, podzielenie się opinią na temat historyjki w komentarzu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia!